Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dzień dobry.
Witamy z pola.
Tak.
Jesteśmy na włoskim polu. Jest Andrzej z nami, Tarnogrodzki.
Tak.
Cześć Andrzejku.
Jesteśmy u, u niego.
Andrzej nas zabrał na włoskie pole, więc idziemy kopać.
Dziękujemy. Tak. Oczywiście dziękuję Emi za piękne buciki.
Tak, Emi dała Basi buciki.
Pożyczyła, bo Barbara zapomniała.
Także super. Sprzęty przygotowane.
Tak.
No to lecimy do pierwszego dołeczka.
Zapraszamy. To jest mój pierwszy dołek. Zaraz wam pokażę. Ale tam chodzi Grzesiu. Coś tam znalazł. Andrzej. A ja? Mój pierwszy fant. Gwóźdź. O, gwoźdek. Włoski gwoźdek. Dobra, nie przedłużam, lecę dalej.
Pierwszy dołek na włoskiej ziemi. I wyszło coś takiego. Idziemy do Andrzejka. Basia z Simplexem, ja dzisiaj z Legendem. Idziemy Andrzejkowi pokazać, co znaleźliśmy. Nie wiem, takie.
Nie przychodź do mnie tylko ze złotymi
Takie małe cosik. Wygląda jak jakaś część biżuterii, no.
kawałek jakiejś nawet biżuterii. Przynoś mi tylko złote rzeczy.
Dobra, bardzo chętnie.
Pokazuj tylko złoto.
No to lecimy dalej.
No, drugi sygnał, monetkę mam. Oczywiście krzyczam, mam monetkę! I Andrzej oczywiście przyszedł mi pomóc, bo ja nie znam tych monetek.
No to ja ci powiem, co to jest.
No, proszę Andrzejku.
To jest pięć centów, ostatni król włoski.
Tak?
Mhm. tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa będzie. Mhm. To jest to, pięć centów.
pięć centów?
No.
Dziękuję za pomoc.
Vittorio Emanuele drugi.
Super. <laughs> Cieszą.
Ostatniego króla Włoch.
Wyczyści się. Na podsumowaniu może się pokażę. Zawsze to monetka, nie?
Kolejny dołek. Basia z Andrzejem tam polecieli gdzieś dalej. Krzyczała Basia, że ma monetkę. Ale mi też wyskoczyła monetka. Tylko że ja to se mogę tyle z tych monetek zgadnąć, co nic. Jak będę bliżej Andrzeja, to wam powiem, ale jest coś cieniutkiego.
I wygląda zacnie. Więc cieszę się bardzo. Potem Andrzej mi powie, co znalazłem. Do następnego. Kawałeczek dalej. Jest kolejny dołeczek. I z dołeczka, co mogło wyskoczyć na włoskiej ziemi? Jest sztuciec. Skoro Andrzej jest obok nas, pozdrawiamy Emilkę i Andrzeja. I dziękujemy za fajne kopanko, które się zaczęło, a już się zaczęło fajnie. Do następnego dołeczka.
Powiem wam, że bardzo mało śmieci jest, ale jednak są drucik taki aluminiowy pad, więc lecimy dalej. Takie piękne polko. Andrzej poszedł do autka wymienić chyba baterię w wykrywaczu. Gdzieś tam jest, gdzieś tam, tam. Pogoda jest super idealna do chodzenia, nie ma słońca. Chmurki, super. Do następnego. Z takiej dziurki co wyszło? Kawa sztuce. Oczywiście pozdrowionka dla Emi, która nie mogła być z nami. No i do następnego. Pa.
Rozkminialiśmy moją monetkę. I Andrzej mówi, że to jest monetka wenecka.
Księstwo Wenecji.
Księstwo Wenecji.
Ładna, piękna monetka.
Brawo.
Albo tysiąc sześćset.
Do, do góry nogami utrzymasz.
O, teraz.
No.
O tak. Ta, tu jest lew.
No wyostrz.
Tu jest herb Wenecji na niej. To jest stara monetka.
Zaraz, zaraz ją
Piękna. Gratuluję.
Brawo.
wyostrzymy.
Cieszę, nie?
Albo tysiąc sześćset, albo tysiąc osiemset któryś.
tysiąc sześćset będzie.
Także taki strzał na dzień dobry. Ha!
Basiu, nie podrzucaj mu.
Lecimy dalej.
Ja chciałabym. Nie wiem, czy widać takiego dołka. Wyszło coś takiego. Nie wiem, co to jest. Ale ciekawy fant. Później jak pójdę do chłopaków, to się ich zapytam. Może się to więcej wyczyści. Będzie widać. Ale ciekawe. Tak to wygląda. Dobra, idę dalej, bo komary żerą.
Basia tam. Ja mam dołek tu. I co? Śmieciuch. Jakaś część rolnicza. O, widzę, że Andrzej coś tam kopie. Do następnego. Gdzieś tam w oddali Basia. A mi z dołeczka wpada coś takiego. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Jakaś blaszka twarda, coś od czegoś. Potem zapytamy Andrzeja. Kolejny dołeczek. Kurde, ciepło. No jak to witali? I?
Pada chyba guziczek. Przybliżymy. Tak wygląda na jakiś guzik pompowany. Coś by tu chciało być. Nie wiem. Wyczyścimy i potem Andrzejka dopytamy oczywiście. Ale wygląda ciekawie. No. To do następnego. Kolejny dołeczek. I coś mam w grudce. Oj. Daję czadu wykrywacz. I co to będzie? Jakaś blaszka. Ajajaj. Nie wiem, może kawałek łyżki. Trudno wyczuć. Oczywiście skonsultujemy z Tarnogrodzkim, który sobie tutaj śmiga. A Basia gdzieś tam za słupem jest. Do następnego. Jest kolejny dołek. I z grudki. Jeszcze siedzi ładnie. Chyba jest jakaś monetka. Spróbujemy ją wyciągnąć trochę twardawo. Ale porównywalnie tak jak u nas. I? Nie. To będzie, wiecie co to jest? Medalik. Ale jazda. Dobra, już go czyszczę. Basia pokazuje znajdkę teraz jakąś Andrzejowi. A tak wygląda ten medalik po lekkim oczyszczeniu. Jest tutaj coś. Tu jest postać papieża. Super. Ale fajny strzał. Aż się boję Basi powiedzieć. No to dwa jeden w medalikach. I to z włoskiej ziemi.
W środku jest, może być jakaś krew jakiegoś świętego.
Mm.
No, Basi znajdka. Andrzej mówi, że to może być relikwia.
Ale wisiorek.
Widać, że było noszone przy sobie.
Powiększyłem to delikatnie. Kurde no. Piękna znajdka. Piękna.
Twoja też.
Brawo.
Brawo, ty też. Ja się cieszę. Ja lubię takie fanty.
Super.
Co, chcesz moje łyżki
Ale
Andrzej,
zobaczyć?
popatrzcie.
Andrzej.
O, ja ci moich łyżek nie pokażę.
Ale, po...
Andrzej nie chce łyżek pokazać.
Ale popatrzcie, jakie to jest gładkie, widzisz?
Ale pole jest świetne.
Oła, super.
No znajdka.
Piękna.
Wyczyścimy, będzie fajnie widać.
Mhm.
No, do następnego.
No, z takiego dołka wyszło kawałek łyżki. Już kolejna tutaj wychodzi, bo Andrzej też miał, Grzesiu też miał, no i ja też mam. No i lecimy dalej.
Z dołeczek. Legend sobie pogrywa. I co jest? Kawałek tubki.
Jest tubeczka. A tam Basia i Andrzej. Nawet nie musiałem kopać. Sygnał świetny. I co? Proszę. Jest kawałek sztućca. No jeżeli jesteście u Andrzeja, no to nie może być nic innego. Andrzej i Emi i sztućce, wiadomo. Do następnego, a już się robi ciemno.
No i tym razem coś takiego wyszło. Wygląda jak guzik taki mega wielki, ale pewnie się mylę. Zobaczcie, jakie to wielkie. Same moje palce. Ciekawe, czy to był guzik, czy nie. Zobaczymy. Do następnego.
Basia zadowolona?
Bardzo, bardzo, że mnie pogryzło, to już swoją drogą, ale jestem mega za, zadowolona. <laughs> Już mam całą pupę pogryzioną.
Basia ma cały tyłek zgryziony.
No, się nachylę trochę tutaj jest.
Fajnie, Andrzejku, dziękujemy za wypad.
No, no właśnie.
Nie wiem, przyjemność po mojej stronie, no też się nakopałem łyżek.
No.
Super, tak, Andrzej nakopał łyżek, a podsumowanko zrobimy wam w domu.
Tak, podsumowanie w domu. U Andrzeja na...
Na słynnym stoliku, na balkoniku.
Tak. Jeszcze raz dziękujemy.
Także dzięki, Andrzejku, i lecimy na podsumowanie.
Tak.
Robimy podsumowanko tak. Na drugi dzień, bo już nam się wczoraj nie chciało. Jest Andrzejek i Andrzejek nam pomoże poopowiadać, co tu było.
To jest od Andrzejka.
Gwoździe. Jeden jest gwóźdź Andrzeja, ten jest Basi.
To jest mój.
Tu jest to kółeczko. Widać, że tu nie ma tych dwóch części.
Zawieszka.
Wygląda jak zawieszka.
Relikwiarz bardziej moim zdaniem, jakieś tam są coś świętego.
Jak ktoś z Was by wiedział coś na ten temat, to dajcie znać.
Tu brakuje dwóch.
Z, zajechane pięć centów Vittorio Emanuele, tysiąc osiemset sześćdziesiąty drugi, sześćdziesiąty ósmy rok.
Tak. Piąteczka od Basi. No i u mnie guzik e, brytyjski.
Mówię,
Brytyjski guziczek e, między pierwszą a drugą wojną. Takie były. Monetka. E, monetka jest.
tysiąc sześćset dwudziesty, tak mniej więcej rok.
Mniej więcej. I to jest z Wenecji. Tak.
Tak.
No i medalik.
Pius jedenasty, międzywojnie papieskie.
O właśnie. Jak to dobrze mieć Andrzejka koło siebie.
No oczywiście, bardzo dobrze.
Także taki wypadzik. Fantów tak. tych złomowych wam nie pokazujemy.
To co, łyżek nie widzieli? No
No.
No właśnie.
ja ich, ja ich nakopałem.
Także taki wypadzik było.
Było super.
Było zacnie, fanty fajne, także dziękujemy. I zapraszamy Was na następny odcineczek. Zostawcie oczywiście jakiś komentarz i łapeczkę. Do następnego.
Ha.
Pa.
Enjoy the silence.